Witam serdecznie wszystkich, którzy przyjęli zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. No i tym samym, zgodnie z planem, możemy rozpocząć od tej chyba jednej z bardziej miłych uroczystości w tym tygodniu, jakim celebrujemy dziewięćdziesięciopięciolecie Szkolenia Kadr Łączności w Zegrzu. Pan pułkownik Ceglarek był komendantem Centrum Szkolenia Łączności Informatyki w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dwa. Na pewno wielu z Państwa doskonale zna pana, znało pana pułkownika Ceglarka jako świetnego łącznościowca, świetnego fachowca, doskonałego organizatora służby i pracy, ale przede wszystkim jako bardzo dobrego i miłego człowieka. Stąd też myślę, że wybór jego imienia jest, tak już powiedziałem, w pełni zasadny. Jeśli by Pani zechciała, Pani Lidio, odsłonić tym skromnym gestem, jeżeli Pani by zechciała odsłonić ten napis i zabrać głos. Bardzo mi miło gościć Państwa w dniu dzisiejszym w Centrum Szkolenia Łączności Informatyki. Jest to dla nas dzień szczególny. dziewięćdziesięciopięciolecie Szkolenia Kadr Łączności w Zegrzu. Myślę, że każdy z nas może się czuć dumny, że bądź jest absolwentem tego miejsca, szkół oficerskich, które miały miejsce, które tutaj kiedyś się mieściły, yy, lub dumni również mogą być ci, którzy chociaż nie są łącznościowcami, ale swój los żołnierski, swoją pracą bądź służbą z tym miejscem się związały.
Szanowni Państwo, przedstawię plan konferencji. On nieco uległ zmianie w stosunku do tego, co Państwo otrzymali w zaproszeniach, z różnych przyczyn. Jako pierwsze wystąpienie, pierwsze wystąpienie będzie dotyczyło ośrodku szkolenia Kadr Łączności w Zegrzu w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do dwa tysiące czternastego. Ma, ma ono taki charakter wprowadzający do całej konferencji, do, do dzisiejszego dnia. Następnie rozpoczniemy sesję pierwszą. Pierwsza sesja dotyczy komendantów. Był obóz wyszkolenia oficerów wojsk łączności, który powstał trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. I to jest właśnie ta data, która Zawsze nam co roku przypomina o tym, że jest nasze święto. Dokładnie ten trzynastego września. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej w związku z rozpoczętym szkoleniem podoficerów w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku nastąpiła zmiana nazwy ośrodka na Obóz Wyszkolenia Wojsk Łączności, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku obóz ten przekształcono w Obóz Szkolny Wojsk Łączności. Powód zmiany nazwy był prozaiczny. Od połowy tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w większości pism dotyczących obozu wyszkolenia Wojsk Łączności używano nazwy Obóz Szkolny Wojsk Łączności i minister spraw wojskowych po prostu usankcjonował to, to nazwę w swoim rozkazie.
Szanowne gremium, przypadł mi w udziale zaszczyt opowiedzieć o pułkowniku Edwardzie Gierasimczyku, z którym mój pierwszy kontakt w życiu był telefoniczny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku szkoła sieradzka została rozformowana. Pod koniec roku pozostało w Sieradzu niewielu oficerów, między innymi i ja. W końcu grudnia pełniłem służbę oficera dyżurnego w bloku szkolnym, gdy komendant szkoły, podpułkownik Bronisław Krynicki, wszedł wraz z szefem sztabu i zobaczył mnie. Ze zdziwieniem zapytał, a co tu jeszcze robi Sławdziewicz? On już powinien być w Zegrzu. Szef sztabu polecił, bym się u niego stawił i wtedy wręczył mi rozkaz wyjazdu z datą stawienia się w Zegrzu dwudziestego piątego grudnia, to jest w drugi dzień świąt. Za poradą kolegów zadzwoniłem do dyrektora nauk, podpułkownika Zbigniewa Ciupy, aby prosić o prolongatę. W tym czasie był on u komendanta, więc poprosiłem o połączenie do komendanta. Krótko przedstawiłem sprawę. Pułkownik Gierasimczyk odpowiedział żartem. Mam spore mieszkanie, ale lepiej jak spędzicie święta z żoną i dziećmi. Proszę jednak przyjechać dwudziestego siódmego, bo oficer odchodzący ze szkoły już czeka na was.
Ludzie połączeni są dookoła świata, dookoła kuli ziemskiej. Cyberprzestrzeń w tej chwili stała się środowiskiem, w które człowiek wszedł jakieś, powiedzmy, trzydzieści czterdzieści lat temu. Na Ziemi żyje ładnych parę tysięcy lat. My, my jako łącznościowcy stworzyliśmy podwaliny posługiwania się, poruszania się właśnie w tej przestrzeni. I właśnie między innymi od takich ośrodków jak ten tutaj zależy, na ile będziemy, jakimi narzędziami będziemy dysponowali, na ile będziemy mogli skutecznie się poruszać, również w tej dziedzinie bezpieczeństwa. To jest piękny temat i mówić mógłbym o nim w nieskończoność, ale to nie miejsce i czas. Dzisiaj jest miejsce i czas do odnotowania tej pięknej rocznicy. No życzę, życzę Wam, no do setki to może jakoś w zdecydowanej większości dotrwamy, ale żeby było coraz więcej młodych i, i życzę naprawdę tych co najmniej kolejnych dziewięćdziesięciu pięciu lat. Dziękuję, panie pułkowniku.
Będzie on, będą to wspomnienia po prostu o starszym chorążym sztabowym Józefie Miłoszu, który był długoletnim kierownikiem obsługi Placu Ćwiczeń Taktycznych, no i przede wszystkim takim społecznikiem zegrzyńskim. Starszy chorąży sztabowy Józef Miłosz urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Służbę wojskową rozpoczął w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym jako kadet czternastego Ośrodka Szkolenia Wojsk Łączności. Po ukończeniu szkoły w latach siedemdziesiąt siedemdziesiąt siedem zajmował stanowisko dowódcy plutonu podchorążych Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Łączności, a następnie dowódcy plutonu wartowniczego. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt zajmował stanowisko starszego pomocnika Wojskowej Administracji Koszar. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku objął stanowisko dowódcy obsługi instruktora kompanii radiowej. Następnie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden był dowódcą plutonu elektronicznych maszyn cyfrowych. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć był kierownikiem terenowych obiektów szkoleniowych.
Łącznościowcem z krwi i kości, co prawda niewykształconym w Zegrzu, ale duchem i sercem z ludźmi, którzy tą uczelnię kończyli, która w dziewięćdziesiąt pięć lat już kształci kadry łączności i informatyki. Mam dzisiaj wielką przyjemność w imieniu ministra, ministra Obrony Narodowej serdecznie Państwu podziękować za wszystko, za Wasz wkład pracy, za to, jakiego rozwoju dokonaliście, bo to ludzie tworzą historię, a nie budynki.
Krótko.
Jedyny
Proszę Państwa, kilka lat temu związek się znalazł w takiej dość, powiedziałbym, chwilami dramatycznej sytuacji. I stąd telefon pana generała Andrackiego, Wojciechowskiego, bo wtedy byli razem w Wojskowych Zakładach Łączności. Między innymi do mnie, co dalej ze związkiem, bo jak powiedział pułkownik Markowski, wówczas prezes Zarządu Głównego, średnia wieku była blisko osiemdziesięciu lat. Z całym szacunkiem do wszystkich naszych kolegów, którzy dożyli tego wspaniałego wieku. Trzeba było coś zrobić, bo albo związek niestety w sposób, powiedziałbym, taki naturalny, no, przestanie istnieć, al-, albo nie przestanie istnieć. I wtedy podjęte zostały pewne takie działania. E, jakby pomijając wszystkie szczegóły, to muszę powiedzieć, że, że pomijając jakby już liczenie komukolwiek wieku, to ten związek zupełnie dzisiaj już inaczej wygląda, odżył. Jak zwykle świetnie pracuje oddział w Sieradzu, we Wrocławiu.
Warszawski, no tutaj muszę swój oddział też tak pochwalić, ale to, co robi oddział zegrzyński, to naprawdę jest, jest godne pochwały. Tutaj pan pułkownik Pakuła, pan pułkownik Hucał, pod ogromną życzliwością pana pułkownika Fury i jego poprzedników, właściwie bez, bez życzliwości, takiego dobrego słowa, pewnych decyzji komendantów centrum, trudno byłoby związku. Dzisiaj powinien tutaj być pan generał Sławulski, nasz szef, prezes zarządu, też w takich no, dramatycznych też okolicznościach musiał się poddać leczeniu, stąd próbuję go zastąpić. Decyzją Zarządu Głównego Światowego Związku Polskich Żołnierzy Łączności chcieliśmy wyróżnić kilka osób, osób naprawdę zasłużonych dla istnienia i działalności tego związku. Pana pułkownika Ireneusza Furę za ogromną życzliwość i, i, i wszystko to, co, co robi dla związku, wręczyć legitymację honorowego członka naszego związku. I to nie jest, panie pułkownik, chciałem powiedzieć panie komandorze, bo <laughs> poznałem pana jako komandora. Panie pułkowniku, jakiś gest grzecznościowy, ale naprawdę z wielkim podziękowaniem. Chcieliśmy szczególną uwagę dzisiaj poświęcić panu pułkownikowi Ryszardowi Wróblowi, byłemu dowódcy pułku ze Śremu, naszemu seniorowi. Panie pułkowniku, chcieliśmy uprzejmie pana poinformować, że jest pan jednym z naszych członków wpisanych do Księgi Zasłużonych dla Związku. I chcieliśmy dzisiaj ten fragment tej księgi dotyczącej pana wręczyć panu. Chcę prosić również pana generała Wojciechowskiego. Mam nadzieję, że jest, że ubył. U, ubył. No, jest, jest mi bardzo przykro, że pan generał ubył. Również pana pułkownika Pakułę, pana pułkownika Hucała o przyjęcie medalu zasłużonych dla związku. Pułkowniku, proszę przyjąć legitymację i w dalszym ciągu uprzejmie prosimy o wsparcie. Panie pułkowniku, również gratuluję i proszę przyjąć od nas gest uznania dla pańskiej całej działalności. Panie pułkowniku, dziękuję za wszystko. Proszę, nie wziąłem okularów. Dobrze. Panie pułkowniku, to dla pana. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Za te wszystkie Państwa szaleństwa, panów. Dziękuję bardzo. Jeszcze zgodę tutaj pana pułkownika Chmury powiedzieć kilka słów. W dwa tysiące czwartym roku wydawało nam się, że zbiory są pogrupowane, że to, że to pójdzie łatwo, to, to przekazanie. Jest jeszcze takie pojęcie jak skatalogowanie. Tu już padło nazwisko pani Bogusi Łuszcz. Tak? Ja o pani słyszę od kilku lat, natomiast dzisiaj mam wielką przyjemność <laughs> tak spojrzeć, spojrzeć pani w oczy i w imieniu naszego związku serdecznie pani i wszystkim pracownikom biblioteki podziękować. To są niesamowite zbiory. Jeśli ktoś z Państwa widział, to tam są białe kruki. I to są dokumenty do, nie do powtórzenia. One musiały znaleźć swoje bezpieczne miejsce i one, i one znalazły. I trzeba wspomnieć tutaj o panu pułkowniku Markowskim, który nie, niestety nie, nie, nie może wziąć dzisiaj udziału w naszej uroczystości. Jego pasja i pasja tych dwóch panów, pana Mirka i pana Mieczysława, bo już tak <laughs> bardzo familiarnie tutaj podchodzę do to, no, powstała rzecz niezwykła. Naprawdę zachęcam Państwa do, jeśli ktoś Państwa interesuje się, to zajrzeć do biblioteki, do pani Bogusławy, do pani Bogusi, bo tak wszyscy <laughs> zwracają się do pani, by zapoznać się, bo to jest wszystko skatalogowane, łatwo, łat, mieć łatwy dostęp, poszukać dokumentu, który panów interesuje i, i warto po prostu zapoznać się z tą historią. Bardzo dziękuję.
Panie pułkowniku, szanowni Państwo, oczywiście ten akt symboliczny jest, to jest akt symboliczny, to co się tutaj przed chwilą stało. Jednocześnie bardzo zobowiązujący centrum, nie tylko mnie jako komendanta, ale w ogóle komendanta tego centrum.
Jest to dla nas zaszczyt z jednej strony, ale jednocześnie bezwzględnie zobowiązanie, żeby te unikalne i unikatowe dokumenty nie przepadły. Dołożymy wszelkich starań, żeby były odpowiednio zabezpieczone, ale jednocześnie w miarę możliwości udostępniane badaczom, historykom, osobom, które chciałyby pogłębiać wiedzę o Zegrzu, miejscu, w którym, które jest de facto kolebką łączności, łącznościowców. Panie generale, dziękuję, panie pułkowniku, bardzo dziękuję za zaufanie. Proszę przekazać wszystkiego dobrego panu generałowi Smakulskiemu, wszystkiego powrotu do zdrowia. Proszę przekazać, że łącznościowcy w Zegrzu będą dalej kultywować te bardzo zaszczytne tradycje. Dziękuję.